Otóż dzisiaj nagrywam ten film z mojej nowej kamery Nikon A Coolpix 1000. To znaczy nie 1000 kosztowała, bo to jest numer 1000 się nazywa. Miałem w swoim życiu już wiele kamer różnych firm. To jest druga kamera z firmy Nikon. I właśnie tutaj ten nowy film jest nagrywany z samochodu. Trochę trzęsie, dlatego że ta kamera nie jest zainstalowana właściwie tutaj przede mną na szybie i dlatego trochę trzęsie, jak widzicie. Ale jakość filmu jest dobra, ale jako, że z samochodu nagrywam, po prostu za bardzo trzęsie i tutaj no nie jest tak, jak mi się wydawało. Może jest lepiej, bo mogę przybliżyć, może mogę oddalić, ale jak dużo przybliżam, zauważyłem, to nie widać szybkości samochodu. Na przykład jadę 120, a wygląda, jakby miał 60 tylko. Dlatego dużo się obraz spowalnia. Dlatego, że różnie ustawiam na tej kamerze, bo to jest kamera na 4K, najnowsze nagrywanie, najnowsza technologia nagrywania, ale tutaj w tej chwili co nagrywam, to jest nagrywane na 60 kratek na sekundę na high definition, normalne, bez HD. Jeszcze nie testowałem HD, czy testowałem już z wolnej ręki i nie jest tak, jakbym to może chciał. Także wiele opcji i jestem w trakcie testowania tych różnych opcji, na którym jest najlepiej nagrywać. Ale wychodzi na to, że będę nagrywał z ręki po prostu filmy, niektóre, nie wszystkie, do tej pory nagrywałem wszystkie filmy z samochodu, 99% były z samochodu, a teraz w międzyczasie postaram się coś nagrać z ręki, bo z ręki dużo, znaczy, jakby to powiedzieć, ta kamera się nadaje do nagrywania tak normalnie, gdy się ją trzyma w ręce, nie tak jak tutaj widzicie w samochodzie. Przybliżyłem troszkę, tak jak widzicie, tej szybkości nie widać. Ja jadę ponad 100 na godzinę, a tutaj wygląda, jakbym miał 50. Ale chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądało, bo tu chciałem przybliżyć troszkę te góry, bo z normalnej kamery te góry są bardziej oddalone.
Także no, próbuję wszystkich możliwości, żeby Was tutaj zadowolić, pokazać Wam jak najwięcej, bo
Nie skręcamy? Tak samo prosto tak. To i tak wszystko na wygląda tak.
dzisiaj właśnie jest niedziela i zachciało nam się odwiedzić polską restaurację. Tyle lat tutaj już mieszkamy, tutaj w Vancouver, ale jeszcze nigdy nie byliśmy w polskiej restauracji, a dowiedzieliśmy się nie tak dawno, już od paru lat wiedzieliśmy, ale jakoś tam nie było po drodze do tej restauracji, bo może dlatego, że troszkę jest daleko, 26 km od tego miejsca, gdzie mieszkamy.
Pisze, że tu Barnaby jest.
To jest ciągle w tym samym mieście, ale że jako miasto jest rozwleczone na dużych odległościach, nawet 70 km, dlatego że są domy jednorodzinne, nie ma bloków tak jak w Polsce, dlatego te miasta są w Polsce bardziej ściśnione, a tutaj taka jedna wielka wioska. Także jedziemy tutaj do restauracji na obiad. Rzadko jeździmy właściwie do restauracji na obiad, raczej w soboty, może częściej, ale jako że w niedzielę po prostu zawsze robimy obiady w domu, bo ja uwielbiam domowe obiady, ale tym razem jedziemy do polskiej restauracji, dlatego żona powiedziała, że sobie odpocznie i jedziemy spróbować, co nam zaserwują w takiej restauracji, bo nasza znajoma była tam wielokrotnie i może z tego względu nabraliśmy ochoty, żeby to na własnym brzuchu tutaj się przekonać, jak to wygląda. Tak jak widzicie, piękne okolice tutaj, gdzie się jedzie, w każdym miejscu widać góry, tam jeszcze widać, że leży śnieg właśnie po prawej stronie tam. Także te góry są, tutaj widzicie, te góry są wysokości polskich Tatr. Najwyższy tutaj szczyt, co tu widać, ma 2600 metrów, tak jak i polskie Tatry. Tylko że tutaj te góry są ogromne, na setkach kilometrów się ciągną, to nie ma co porównywać do Tatr, bo po prostu są one całkowicie inne, inna budowa tych gór. Także jedziemy do tej restauracji. Powiedziałem 26 km. Powiedzielibyście w Polsce, wiele z Was powie, kto wyjechał 26 km do restauracji. No niestety my tutaj inaczej żyjemy w Kanadzie i inne mamy warunki, po prostu nie zwracamy uwagi, czy to jest 26 km czy 5 km, po prostu chcemy i jedziemy, po prostu nie zwracamy zbyt wielkiej uwagi na odległości, dlatego że jesteśmy po prostu inaczej, jesteśmy przyzwyczajeni. Bez samochodu tutaj się po prostu nie da żyć. W Polsce, mieszkając w dużym mieście, samochód w pewnym względzie nawet nie przeszkadza. A tutaj bez samochodu po prostu to tak jakby nie miał nóg, po prostu jakby, no po prostu jakby był inwalidą. Po prostu każdy musi mieć samochód. Chociaż za moich czasów w Polsce mało kto miał samochód, a teraz w Polsce prawie wszyscy już mają samochody, nie tylko jeden, także dużo pod tym względem się zmieniło. Także tutaj jedziemy do tej restauracji, ona jest w dzielnicy Coquitlam. Ja pamiętam, jak przyjechałem tutaj z Ontario, nie potrafiłem tej dzielnicy właściwie wymówić, a co innego jeszcze gorzej napisać, bo całkowicie się inaczej pisze. I po prostu dziwne, to jest nazwa indiańska od szczepu Indian. Także już niedługo będziemy jechać. Właściwie tutaj tu dzielnica jest Coquitlam właściwie, a tak prawdę mówiąc to jest Port Coquitlam, bo Vancouver ma kilkanaście dzielnic. Coquitlam jest większy, Port Coquitlam jest mniejsza dzielnica, także zobaczcie, to są nowe dzielnice, nowe, całkowicie nowe miasto. Także co innego w Europie. W Europie są setki, tysiące lat, a tutaj te miasta, już ten Vancouver ma 100 parę lat, no trudno się dziwić. A tutaj na górze jeździ metro, tutaj nie jest ta ulica, to jest tutaj tą trasą jeździ metro. Tak jak już kiedyś nieraz mówiłem, metro tutaj w Vancouver ma 4 linie i po prostu tymi metrami nikt nie kieruje. Tymi metrami kierują tylko komputery. Jest wielka stacja komputerowa, tam ludzie siedzą i tam kierują tymi metrami. Po prostu metro ma swój program komputerowy I kieruje się samo, także wchodzi się do metra, nie widzi się nikogo. Po prostu pierwszy raz jak ktoś jedzie metrem, po prostu ma strach, że coś się może wydarzyć. Ale nic, za chwilę idziemy do restauracji. To jest restauracja się nazywa Izba Bistro. Izba Bistro, tu jest w środku. Takie oświetlenia ciekawe. Nagrałem te oświetlenia. Nad każdym stołem. Tutaj była trzecia godzina po południu. Jeszcze tutaj nie było prawie że nikogo. Także byliśmy jednymi z pierwszych gośćmi. Tutaj siedzimy przy stoliku z żoną i za chwilę nas tutaj obsłużą. Tutaj z okna nagrywałem. To jest Lockheed Highway. O, tutaj widziałem na komputerze ten barszcz czerwony i już musiałem go spróbować, ale naprawdę był bardzo dobry. Bardzo dobry. Żona powiedziała, że był za ostry, ale ja bardzo lubię ostre jedzenia, pikantne. I o, tutaj te grzyby były, to były pyzy ziemniaczane, mięso były w środku. Wspaniałe. A tutaj moje jedzenie, stek. Nigdy nie widziałem czegoś takiego. Naprawdę bardzo ciekawie to zrobione. Naprawdę bardzo apetycznie i powiem, że było nawet bardzo dobre. Żona robi sosy, ale ten sos był naprawdę wyśmienity. Jeżeli mogę iść do restauracji, to bym tylko poszedł do polskiej. Także, a tu jest cena, zapłaciliśmy $51 za, tutaj piszę te danie i oczywiście.